No, ładnie to wygląda.
No, pięknie się tam skwarzy na tym ruszcie.
Ty, a co wy tam palicie?
Kijowe memy. Ale jak chcesz, to mogą też być i filmy z kotami.
Dawid Nowak i Bartosz Jasiński prezentują Wywrotowe dyskursy.
Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Dyskursywni, czyli ja, Dawid.
Oraz ja, Bartek.
I witamy Was w kolejnym odcinku Wywrotowych Dyskursów. Bartoszu, co dzisiaj bierzemy na tapet?
Dobra, no to ja mam na dzień dobry taki temat. Zanim przejdę w ogóle do szczegółów, powiedz mi, jak widzisz kwestię transportu lotniczego i osób plus size?
Wiesz co, ona była już kiedyś poruszana dość tak głośno, dość dużo się właśnie takich kontrowersji z tym.
Ale nie u nas. <laughs>
Tak, nie u nas, nie u nas. Jakieś tam linie lotnicze, nie wiem, czy to Ryanair, czy Wizz Air jako pierwszy zaczął właśnie puszczać takim komunikatem w eter, że będą chcieli ważyć te takie osoby, które są ponad pewien zakres wagowy przeciętnego człowieka, nie?
Powiedzmy ponadwymiarowe, aczkolwiek kto decyduje o tych wymiarach? No to też jest kwestia, nie?
Tak, trochę to zabrzmiało, jakbyśmy na spedycji robili, nie? Pan jest ponadwymiarowy <laughs> do kartona większego i nara, nie?
Tak, a gabaryty wynosimy w piątki, nie?
Tak.
<laughs> Nie, to jest strasznie to zabrzmiało.
Tak, ale
Ale do tego dążą linie lotnicze, bo w sumie tak kategoryzują ludzi.
kategoryzują i wydaje mi się, że to jest związane przede wszystkim z ekonomią, nie? Czyli jakby większy gabaryt, większy tonaż, więcej ładunków na samolocie, większe spalanie tego samolotu, masa startowa i tak dalej, nie?
I to wszystko, co powiedziałeś, to brzmi bardzo źle. <laughs> Ale no taka jest de facto prawda. Wyobraź sobie, że była taka sytuacja pewnej pani, która będąc świadomą tego, że może komuś przeszkadzać sąsiadowi obok na krzesełku, wykupiła sobie to na krzesełku, no dobra, na fotelu. Wykupiła sobie to miejsce obok. I niby fajnie, bo tutaj mamy taki balans pomiędzy tym, co jakby linie lotnicze wymagają, tym, co ludzie myślą o osobach plus size i to tym, co oni sami jakby, jaką mają świadomość tego samych siebie. Jest okej. Ale pojawiła się pewna matka.
Z bąbelkiem zapewne.
Tak. Bąbelek jest kluczową postacią w tej historii, która wymagała, wręcz żądała od niej odstąpienia tego miejsca obok. Bo przecież
Tego pustego, wykupionego dla siebie, tak?
tam nikt nie siedzi, nie? Ale ona kupiła to miejsce. No i teraz pytanie, Gdzie tu jest, jak się powinni ludzie zachować?
No.
Jaka powinna być według ciebie tutaj moralność, czy jakaś tam, powiedzmy, etyka? No nie wiem, czy można nazwać etyką, ale jakaś...
No okej, ale to zastanówmy się przede wszystkim, dlaczego ona żądała od niej, żeby ustąpiła tego miejsca, skoro
No bo miała berbecia na kolanach, a tu było wolne miejsce, no to powinno się należeć.
no to mogła je wykupić.
No właśnie. To jest właśnie, to jest klucz całego programu.
No chyba że się faktycznie zachowała jak taka typowa matka z bąbelkiem i takie typowe polaczkostwo wyskoczyło i jednak kupujemy...
Czy polaczkostwo to nie powiem, bo nie jest powiedziane, że to było w Polsce.
A to fakt.
Co prawda tu chodziło o tanie linie lotnicze, więc <laughs> bardzo prawdopodobne, że to było w Polsce. Albo przynajmniej na linii z Polską. Wiesz co, wydaje mi się, że to jest mega chamskie.
No jest, jest.
Ale z drugiej strony też jest to mega takie uwłaczające z perspektywy tej pani, która wykupiła to drugie miejsce. Bo ona wykupiła to drugie miejsce po to, żeby nikomu nie przeszkadzać.
No zgadza się, a poza tym, no ale finalnie ona się zgodziła, tak?
Nie musiała tego robić.
Żeby te dziecko tam usiadło, tak?
Nie, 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 nie.
Czy nie, nie.
Bo tam współpasażerowie trzymali jej stronę.
A, no i bardzo dobrze moim zdaniem.
<laughs> No, zapewne ten pacjent, który siedział przed tą matką z dzieckiem, to nie był zadowolony, że to dziecko dalej kopało pewnie ten, bo dzieci tak mają, nie?
No okej, ale to patrz, no właśnie, jeżeli oni faktycznie nie wykupili tego ze względu takiego, że są pazerami,
<clears throat> Wydaje mi się, że tak. Chociaż wiesz,
no ale z drugiej strony, jeżeli dziecko na przykład siedzi z rodzicami, no to ja nie wiem, czy one tak po prostu może pójść na osobny fotel, bo chyba też są wymogi odnośnie wzrostu i wieku dzieci, kiedy mogą same siedzieć na fotelu, nie?
no tak, wydaje mi się, że tak, bo to tak samo jak masz w samochodach, że masz foteliki dla... Nawet może być dorosły, ale może być niskorosły <laughs> i lądujesz na foteliku, nie?
No, ale to jeżeli te dziecko się załapało na kupnie biletów i na bramie, na gejcie tam do samolotu, żeby siedziało z rodzicami, to nie wydaje mi się, żeby było na tyle duże, żeby mogło siedzieć same, nie?
Mhm.
Na fotelu obok.
Ale zobacz sobie jeszcze na taką rzecz. Ta pani wykupiła sobie to miejsce obok. Okej. Nieważne, czy tam postawiła zmęczoną torbę, czy coś, no nieważne. No, generalnie rozchodzi się o to, że nie chciała po prostu przeszkadzać pasażerowi obok.
No tak.
Dlatego to miejsce wykupiła. Ale mogła też wykupić całą resztę samolotu.
Teoretycznie.
I teraz sobie tak myślę, linie lotnicze też stosują tak zwany overbooking.
Bo liczą na to, że ktoś nie przyjdzie.
No, jest to znany proceder.
No, chociaż mega słaby, chociaż rozumiem, że tutaj księgowi jakby mają, trzymają łapę nad tym wszystkim, dlatego tak to jest wymyślone.
No hajs się musi zgadzać, nie?
No ale popatrz, no gdyby faktycznie, bo to jest hipotetyczna sytuacja, aczkolwiek możliwa. Gdyby ktoś wykupił faktycznie nie czarter, tylko normalny lot rejsowy i wykupił sobie wszystkie miejsca.
Mhm. No, powiedzmy, że by mu się udało, no.
No, to hipotetycznie jest to możliwe, tak?
No hipotetycznie, akurat, no tak, no jest, no.
I popatrz, i wsiadasz sobie do takiego samolotu, masz wykupione wszystkie miejsca, a tu ci nagle 15 osób jeszcze się wbija.
No ja bym się raczej wkurzył, nie? Bo no, dokładnie.
No to ja wykupiłem te miejsca, tak? To, że nikt nie przyszedł, to nie znaczy, że ja nie wykupiłem tych miejsc.
Ja jestem kawałem mędy, więc bym stwierdził, oczywiście może pan tutaj usiąść, ale razy 5 cena biletu.
Dziwne, nie? <laughs>
I rozliczamy się w gotówce w samolocie, nie?
No myślę, że to by nie przeszło, <laughs> ale na pewno byś zrobił niezłą aferę na jakimś pudelku.
O tak.
<laughs>
Zdecydowanie tak.
Nie, właśnie te overbookingi, te oversize'y. W ogóle ciekaw jestem, kiedy zaczną ważyć ludzi.
Właśnie też się zastanawiałem, jak będzie waga, czy tak jak kiedyś w marketach były, co dzieciaki wchodziły, wiesz, te elektroniczne się stawało, mierzyło cię i tak dalej, będziesz wchodził po prostu, kładł torbę na wagę, obok wchodzisz, pip, pip.
Ja pamiętam jeszcze takie z Weislokiem.
Tak, wchodzisz na wagę, pip, pip, dobrze, pan się mieści, bilet ok, proszę iść, nie? Albo o, pani przekroczyła 150 gram, trzeba dopłacić, trzeba dopłacić, albo pan, nie? Przekroczył, trzeba dopłacić.
Za mało Polaka wraca, to było w Misiu to było.
Tak, albo co jeszcze <clears throat> mogą zrobić? Może być tak, że po prostu powiedzą ci, dobrze, to teraz proszę przez bramkę, będziesz kładł torbę i będziesz ty się kładł, nie? <laughs> Razem z torbą na taśmociąg i cię będą ważyć, nie? I będziesz tak do samolotu. No nie wiem, no to śmieszne to jest, nie wiem, jaki mieli na to pomysł.
Nie, mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, bo to jest troszeczkę uwłaczające dla każdego w zasadzie.
No jest, choć nie zmienia faktu, że faktycznie osoba, która jest, ma wymiary naprawdę niestandardowe i tak dalej, no nie zmieści się w tym fotelu, nie?
No dobrze, ale tu masz kobietę, która była tego świadoma i wykupiła miejsce, żeby nikomu nie przeszkadzać. A tu chcą jej dokoptować kogoś,
No i to, co ona zrobiła, wydaje mi się, że jest jak najbardziej w porządku z jej strony, nie? Że wykupiła, bo tak, ja wiem, że nie musiała, nie?
ale nie musiała. A właśnie to, że nie musiała, to jest to, nie?
Ale wiesz, ona też jakby pewnie chciała mieć w tej podróży swój komfort jakiś, nie? Tego podróżowania, więc sobie kupiła dwa miejsca, żeby też się z kimś.
Znaczy wiesz, bo to jest miecz obosieczny też, nie?
No tak, tylko że teraz wiesz, ty wiesz, że jesteś duży jakby, że się nie mieścisz na tym fotelu, więc kupujesz to dodatkowe miejsce, żeby sobie usiąść na tym fotelu i żeby nikt obok ciebie nie tyrpał się, nie wiem, w prawe biodro albo w lewe biodro, bo się nie mieścicie, nie?
Czyli sugerujesz, że tutaj jej narracja mogła być troszeczkę odwrócona. Że to nie dlatego, że chciała zrobić komfort osobie obok, więc po prostu zabrała <laughs> miejsce, wykupiła, tylko żeby zrobić sobie miejsce.
Myślę, że mogłoby tak być.
Co nie zmienia faktu, że nikt się nie powinien wpierdzielać tak naprawdę na wykupione miejsce.
Zakupiłeś, to ci się należy.
To jest twoje.
Tak.
Jak powiedział Krecik.
No dobra, byliśmy na niebie, to teraz sobie zejdźmy trochę na dół, do wody, w zasadzie to do rzeki Baltimore i katastrofa mostu. Nie wiem, czy miałeś okazję troszkę coś prześledzić, zobaczyć.
Widziałem filmiki na, jak to teraz się mówi, na platformie X, dawniej Twitter. Tak, widziałem. To był chyba jakiś statek towarowy.
No to był kontenerowiec. Kontenerowiec, który miał płynąć do Sri Lanki, z tego co pamiętam pod banderą singapurską był.
Kontenerowiec. No chyba na autopilocie ktoś tam chyba przysnął. <laughs> No i co? No i dupnął w przęsło.
Nie wiem, czy się tam dobrze przyjrzałeś, jak ten filmik oglądałeś, jak z tego, jak on płynie właśnie, jak tuż przed kolizją z tym mostem, ale tam w pewnym momencie na tym statku normalnie blackout totalny. Tak jakby brakło prądu.
A to tego nie zauważyłem.
No, to sobie właśnie zobacz.
No.
Wygląda tak, że wiesz, płynie ten stateczek, widać, że on się zaczyna zbliżać, po chwili jest blackout,
Mhm.
nagle zapalają się z powrotem światła i oni próbują manewr wykonać, nie? I nie, jakby nie zdążyli wykonać tego manewru i zahaczyli o pylon tego mostu, nie?
To tak jakby stracili w ogóle władzę nad statkiem i taką siłą inercji pieprznęli.
No, tak wygląda, jakby nie zdążyli, wiesz, wykręcić, nie? Jakby tam w ogóle podawali, że chyba 8 węzłów mieli, dość o dużo za wysoką prędkość, jeśli chodzi o manewrowanie w tamtej okolicy.
Kurczę, ale to jest zatoka, tam jest taki szeroki teren do, znaczy, jak to się mówi, pole manewru.
Tak.
<laughs> Mają takie szerokie pole manewru i akurat dupnęli w to przęsło.
Nic, kurde. Cholera, pech niesamowity, kurde.
Bo przynajmniej na tym filmiku, co widziałem, to było chyba skrajne tam, jak się patrzy no, z lewej.
No, to było z lewej, tak? Tak, no.
No to kurczę, to było tuż przy brzegu.
Znaczy, jakby wyjść tak w szczegóły, to nie mieli za dużego wyboru, mogli w skrajne w prawej <laughs> uderzyć, bo więcej niż dwa tam pylony, tam tylko dwa pylony były, więc tam za dużego wyboru nie mieli, nie?
<laughs> No na upartego tak, no.
Ale faktycznie tak, uderzyli w ten z lewej. To było widać, że oni próbują tam ten manewr zrobić, no ale jednak mimo wszystko przyhaczyli. No i most runął całkowicie.
A tam parę osób zginęło, kurde, ale to w taki głupi sposób.
Tak. No, na szczęście oni, z tego co tam czytałem i się dowiedziałem, to oni wcześniej wysyłali sygnał, że stracili jakby kontrolę nad statkiem, że jest jakiś problem.
No ale co zrobisz?
Zdążyli w jakimś tam szybkim tempie trochę ewakuować ludzi z tego mostu, że jakby była niby ta minimalna ilość, ale tam na jednym filmie, który widziałem, chyba to z CNN było, widać, że dosłownie tuż przed samym zderzeniem tam jeszcze samochody na tym moście jadą, nie?
Mhm. Tak, no przecież on był cały czas w tym.
On był użytkowany, więc oni w jakiś sposób może ograniczyli ten ruch na tym moście, ale nadal on się odbywał na tym moście, nie?
Ale to jest tak samo jak wiesz, jak masz, tak jakbyś stracił, chociaż nie, bo Chciałem powiedzieć, tak jakbyś stracił władzę nad pociągiem. Przecież to ma taką masę, tego nie jesteś w stanie zatrzymać w moment.
Mhm. No, tylko tam zakręt mimo wszystko zrobi.
No tylko, że tam są zabezpieczenia, tam wiesz, hamulce, jakieś takie te czuwaki i takie inne rzeczy.
<laughs> Tak, tak.
Więc on się jakby zatrzyma.
No i największy plus pociągu, nie?
Statek już nie.
Że jak ci powiem skręć w lewo, to nie zawsze możesz.
No nie zawsze.
No właśnie. A tu jednak, no okazało się, że nie udało im się wykręcić tak, jak chcieli. Nie udało im się zrobić manewru. Ale co było z tego wszystkiego jest najciekawsze w tej całej sprawie. Przede wszystkim najpierw Amerykanie zaczęli dziwne komentarze mówić w wywiadach, że oni generalnie są zażenowani sytuacją, że ten statek uderzył w ten pylon i ten most się całkowicie zawalił. Najważniejsza rzecz, on uderzył w pylon, jeden z dwóch, które trzymają dokładnie wszystkie te powięzi całe mostu i tak dalej, wszystko jest oparte na pylonie, więc jeżeli jeden taki uszkodzisz, to prawdopodobnie drugi nie wytrzyma całego obciążenia, tak?
To jest jeden z głównych elementów, które trzymają to w kupie, nie? Mm. Wiesz co, nie znam się na budowie mostów, ale wydaje mi się, że większość jest tak skonstruowana, że praktycznie każdy element, właśnie czy te pylony, czy te odciągi, jak nie wiem, jak to się nawet nazywa, nie?
Mhm. No, chyba tak, no.
Że one wszystkie są tak skonstruowane, że praktycznie brak jednego elementu dyskwalifikuje w ogóle to z użycia.
Tak, tak, wiesz, ja się znam trochę na budowach mostu, bo przecież była kiedyś...
Znaczy na budowach mostu.
Tak, bo była ta gra kiedyś, co się budowało. Pamiętasz, te mosty się sprawdzało, czy pociąg przejedzie.
A, tak!
<laughs>
To ja też się znam na budowach mostów.
Ale fajna była ta gra, ja ci powiem.
Ale tam nie było statków ze Sri Lanki.
Nie było, nie było, ale były pociągi, ciufcie, tak jest.
Ale były pociągi. <laughs>
Fakt, zginęło tam kilka osób, to faktycznie no, spora dość tragedia. Wyłowili do tej pory chyba 2 albo 3 ciała, resztę szukają, bo są uwięzione te osoby we wrakach.
No ja się zatrzymałem na informacji o sześciu. O sześciu osobach.
6 podobno już wiedzą, że zginęli, ale chyba 2 wyłowili ciała, bo reszta jest uwięziona. To jest coś mniej więcej w tym kierunku.
Może plusem było to, że to była pora już taka wieczorna, wręcz prawie, że chyba nocna.
Możliwe, no i to też jakby ograniczyło straty trochę, nie?
I mniejszy ruch był, no.
Więc może tak być. Co mnie jeszcze zaskoczyło w całej tej sytuacji? Zaczęły, bo to jest jakby w Stanach Zjednoczonych jest teraz ten okres przedwyborczy, nie? Tam jest taka bardzo napięta atmosfera, każdy na każdego coś wyrzuca, wrzuca i tak dalej.
Tak.
No i ludzie...
No i jak do tego dorzucić most teraz? Baw mnie.
Tak.
<laughs>
I ludzie tak naprawdę stwierdzili, że no tu musi być jakaś teoria spiskowa, że to się musi z kimś wiązać albo z czymś.
Starożytni kosmici.
Że, dokładnie, to chyba ten program by idealnie tą katastrofę pewnie wyjaśnił, nie?
<laughs>
Padały dziwne takie stwierdzenia, takie hipotezy, jakoby był to cyberatak.
No.
No dobra, powiedzmy, że jest faktycznie dużo tych systemów na tych statkach, jeżeli ktoś...
Jak zhakować motorówkę? To jest pytanie.
Jak zhakować statek, nie? Ja myślę, że się da, tak?
No da, no to na pewno.
Na pewno się da. Czy byliby w stanie tak go zhakować, żeby totalnie pozbawić kontroli załogę i ten? Myślę, że takie są tam systemy bezpieczeństwa na statkach, jeszcze tego typu, że chyba jednak całkowitej kontroli byś nie stracił, nie?
Wiesz co, wydaje mi się, że gdyby nawet się tak dało, a wydaje mi się, że dałoby się, to ktoś, kto miałby wiedzę na ten temat, na pewno nie wykorzystałby tego do zrobienia wypadku, który w sumie nic nie wnosi, oprócz strat w ludziach i tam powiedzmy strat materialnych, wiadomo, zawsze są.
No. Mhm.
Tylko raczej by się pokusił na jakiś grubszy atak terrorystyczny.
No, to mniej więcej tak jak był atak na tym moście na Krymie, nie?
No, coś ten deseń. No, chociaż tam też jakby nie było jakiegoś cyberataku, bo tam w sumie ciężarówka wybuchła na moście.
No nie, ale skala była Tak.
Ale skala była i jakiś efekt był, jakiś cel, jakaś puenta z tego wszystkiego, nie?
Tak, zamierzone, nie? I dokładnie, dokładnie. Ale to była tylko jedna z tych teorii, bo uwaga, jeszcze wpadli na taki pomysł, że ten manewr nieudany w ten most musiał być dlatego, bo pewnie kapitan miał powikłania po szczepionce na COVID.
No.
I powiem szczerze, rozbawiło mnie to niesamowicie, jak to przeczytałem, bo ja się nie spodziewałem, że oni tam jeszcze tym żyją.
Matko Bosko.
To my w poprzednim odcinku mówiliśmy o reparacjach wojennych i o jakby pozostawieniu przeszłości, a ja myślę, że tak, a oni jeszcze żyją COVID-em, nie?
A tu jeszcze COVID, nie? Ty, a czemu oni się szczepili? Wszystkim jak leci.
Nie wiem. Tak, chyba.
<laughs> Chyba. No to już, to cyberatak może jeszcze, ale powikłania poszczepionkowe to jakoś ciężko mi to, kurde, uwiarygodnić.
Absurd. Tak, to ale absurdalne, ale niesamowicie śmieszne to było, nie?
No, ale zapewne to jeszcze nie jest ostatnia teoria.
No nie jest ostatnie. Pojawił się też jeszcze, ale nie będziemy wszystkiego wymieniać, bo tych rzeczy tam było multum, ale taki jeden na przykład z takich teraz na topie faktycznie może minimalnie prawdopodobnych scenariuszy, że rzekomo winny może być Izrael lub Ukraina.
<laughs> No.
Jakbyśmy nawiązali na przykład do sytuacji, która jest w tej chwili w Izraelu i jakby stosunek Stanów Zjednoczonych do tej całej sytuacji i sytuacja na Ukrainie i stosunek teraz tych napięć między Stanami Zjednoczonymi a Ukrainą odnośnie tej pomocy dla nich i ten, no to można by było powiedzieć, że okej, może mieli...
Mm. Znaczy to jest bardziej wiarygodne, znaczy może nie wiarygodne, bardziej możliwe?
Bardziej się to klei, no, ale z drugiej strony, kto by miał w tym interes?
Też po co?
Nikt.
No też nie.
Po co? Po co by miał Ukraina, kiedy liczy na to, że...
W ogóle gdzie jest Baltimore? <laughs> Kurde.
<laughs> Ale w ogóle po co, gdzie, jakby, Ukraina teraz liczy na tą pomoc ze Stanów Zjednoczonych, to dlaczego by ona miała jakby atakować w tej chwili, robić coś na niekorzyść Stanów Zjednoczonych, coś, żeby jakby swój wizerunek w oczach nie tylko w sumie Stanów Zjednoczonych, bo jeżeli by taka informacja wyszła w świat, to tak naprawdę Ukraina ma grubą linię tak naprawdę od całego świata, nie?
Ale oni mają więcej rzeczy do roboty u siebie na swoim podwórku, więc to by była bzdura.
No, zgadza się.
A Baltimore jest na północny wschód od Waszyngtonu, tak właśnie teraz na szybko sprawdziłem.
Jak się patrzyło na statystyki jakby najważniejszych portów w Stanach Zjednoczonych, gdzie tam jest Nowy Jork, tam gdzieś na czwartym miejscu i tak dalej, to ten port w Baltimore to jest taki 19, 20, coś koło tego, nie? Jeśli chodzi o gabaryty.
To są jakieś po prostu kocopoły, a weź też pod uwagę też, że w Stanach nakręcają te wszystkie teorie spiskowe, żeby tylko się klikało, żeby tylko gadali.
No tak. Plus jeszcze do tego wybory teraz i tak dalej. Można to komuś podpiąć, że to ktoś przez kogoś.
I jeszcze wybory, tak.
No i zaraz się jeszcze okaże, że to ten statek tak zamanewrował źle, bo to Trump tak go obciążył z tyłu jakimiś swoimi produktami.
<laughs> Tym olejkiem do opalania pewnie.
<laughs> No na przykład. To 50 tysięcy litrów olejku do opalania, bo tak.
O Jezu. To zatoka stanie się żółta. I to nie...
<laughs> Może tak być.
Dobra, nieważne od czego nie. <laughs> Głupie rzeczy mi przychodzą do głowy.
No ale teraz faktycznie starałem się to popodpinać i lepiej, żeby jednak ta sprawa się jak najszybciej wyjaśniła.
Ja myślę, że to był po prostu niefart.
Ja myślę, że to był wypadek przy pracy, po prostu.
Proszę państwa, to wszystko przez wódkę.
No to co? No to chyba mamy wszystko, tak? Matka z kaszujadem, katastrofa w Baltimore,
Była. Było.
czy co tam jeszcze?
Teorie spiskowe?
Były. Palenie memów.
Było.
No, czyli brakuje czego? Waszego komentarza.
Dokładnie. Dzięki, że byliście dzisiaj z nami. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, zostawić łapkę w górę, kliknąć dzwoneczek i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.
Bajo.
Znajdziesz nas na YouTube, Spotify oraz Apple Podcasts.